Jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Ja muszę zaśpiewać to po prostu bez mikrofonu, dobrze? Bo to się pokazuje obiema rękami. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Trzyma nas w dłoni swej. Jeszcze raz nasz Bóg. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Trzyma nas w dłoni swej. Wyższy niż drapacze chmur. Wyższy niż drapacze chmur. Głębszy niż podwodna łódź. Nie pomieści cały wszechświat go, ani moich marzeń sto. Jeszcze raz zaśpiewamy od początku do tego momentu do moich marzeń, dobra? Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Nasz Bóg wielkim Bogiem jest. Trzyma nas w dłoni swej. Wyższy niż drapacze chmur. Wyższy niż głębszy niż podwodna łódź. Głębszy niż podwodna łódź. Nie pomieści cały wszechświat, ani moich marzeń sto, ani moich marzeń sto. I teraz. On zna mnie i pokochał mnie. On zna mnie i pokochał mnie, zanim jeszcze powstał świat. Po jego drogach chcę wędrować przez wiele długich lat. Spróbujmy to jeszcze raz. Wiem, że to jest tak, uczymy się teraz, nie mam